Panowie, to co robimy, jest bardzo ważne. Bez nas internet przestałby istnieć.
Internet! Działaj!
To jest Norbert. Norbi, jak wielu jego rówieśników, lubi koptery, pizzę, przeglądać internet, no i przez to mało wychodzi. A to ja, Marian.
Deus, Deus, Cosmateus i Morele Bax.
A ja mam pasję do innych aktywności. Lubię kobiety, a one lubią mnie. Ale wróćmy do naszego bohatera, dla którego pokój, w którym mieszka, jest całym światem. No, przynajmniej był. Do momentu, w którym pojawił się problem.
Jak to internet nie jest zapłacony?
Norbert jest trochę nerwowy i nie przyjął tego najlepiej.
Biedny Norbercik.
Grzegorz Pawlak, Mariusz Jakus, Michał Piela, Katarzyna Figura, Justyna Wójcik, Michał Staszczak, Christopher Walter, Kot Tomasz, Artur Schmidt.
Pamiętajcie, ludzie nie płacą za internet dlatego, że są uczciwi. Płacą dlatego, że się nas boją.
Panowie, wyluzujcie.
Musimy jak najszybciej stworzyć plan, który pozwoli nam zapłacić za internet. I musimy to zrobić, póki jeszcze mamy prąd.
Nerd na ekranach.